Siemaneczko, cześć, z tej strony MentelSon, witam was wszystkich w nowym filmiku mnie na kanale z Polish Racing Organization. Mamy kolejną rundę, runda w Kanadzie. E, poprzednio nie pokazywałem wam filmików z tej ligi, no bo te wyścigi były po prostu do bani, e, kończyły się rozbiciem, więc żadnego kontentu tam dosłownie nie było. A szkoda było czasu też na montowanie tego, więc pokazuję wam wyścig z Kanady. Dość krótki klip ogólnie, ponieważ w tym wyścigu, no z tego co obserwowałem, nie wyprzedziłem nikogo dosłownie. Był to bardzo nudny wyścig, wyścig w tak zwanej samotności. Gdzieś tam cały czas jechałem na przodzie, więc stąd też ten klip ma raptem dwie minuty. No nie jest zbyt ciekawy. Jest po prostu stworzony, żebyście ci, co, którzy oglądają mnie na YouTubie, zobaczyli, jak mi poszło. E, Natomiast zapraszam was, no i zostawcie chociaż łapkę w górę, będę wdzięczny.
Niech on sobie odjeżdża, ja chcę tylko przeżyć. Nice, już pierwszy warning. A, poleciał. Eee. Dziękuję.
Ale go wyminąłem. Ja pierdziu.
Gdzie?
Pali, pali.
Dobra, niech jedzie.
Dawać, dawać, panowie, jazda. Ja na twoim miejscu bym zrobił przeciwnie, co ten typo. Ale no jak tam chcesz.
Nie, za duża różnica gripa.
Bo ja bym wtedy został, nie? Bym go blokował.
Za duża różnica gripa jest, wiesz?
Ale bym go zblokował troszeczkę, nie?
O.
Nie ryzykuj kary.
Kurwa, żart jakiś, to jest po prostu dla mnie niesamowite. Jak można takie coś zrobić?
Oh my god.